Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek.
Siema, siema.
Zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć. Moi kochani, dzisiaj gramy w tylko wodne małpki, tylko. Nie możemy wykorzystywać żadnych innych małp, tylko wodne, a są w grze aż dwie. <laughs> Jeśli chodzi o to. W sensie, e, zastanawiałem się do końca, jak, jak, na czym polegał ten wasz challenge jako wodny i się zastanawiałem, czy na przykład wodna mapa, tak jak tu, że jest na przykład bardzo mało miejsca do ustawienia jakichś, norma-, jakichś innych wieżyczek, ale do końca zrozumiałem, że chyba chodzi wam tylko o wodne, więc mamy małpkę pirata i mamy podwodną małpkę, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
<laughs> No. I ciekawe, która jest lepsza, nie? To jest jeszcze pytanie.
Pytanie też właśnie, która jest lepsza w waszej ocenie? Napiszcie w sekcji komentarzy, bardzo chętnie się dowiemy, oczywiście czytamy wasze. Co jest ciekawe w ogóle, nie wiem, czy pamiętasz, jakiś czas temu graliśmy taki odcinek, gdzie postawiłem wioskę i ta wioska nie łapało twojego lotniska, to chyba przy samolotach co robiliśmy i potem ty postawiłeś obok swoją wioskę, nie?
Tak, tak.
To y, pamiętasz, jak nam widzowie ostatnio mówili, że... W sensie, tu nikogo nie obwiniam, widzowie, spokojnie, gra się zmienia, update'y są. Y, jak graliśmy w Alchemika, to mówili nam, że ten napój nie ulepsza, że napój al- alchemika nie ulepsza alchemika, tak? Tak samo mówili nam yy, z czymś jeszcze, że coś tam nie ulepsza, że ta sama małpka nie ulepsza też siebie, ale okazuje się, że tak jest.
No.
Więc podobno ta wioska, którą ty postawiłeś, ulepszyła moją wioskę, przez co moja wioska miała jeszcze większy zasięg.
Aha, aha.
Więc w teorii jakbyś postawił jedną główną wioskę na środku i obudował ją kilkoma wioskami i ulepszył je pod, pod, pod ten zasięg, powiedzmy, to mógłbyś jeszcze bardziej go rozszerzyć na, na większość mapy na przykład, nie?
<laughs> No.
Co jest ciekawe.
Okej, okej.
Widzę, że poszedłeś w pirata. Ja bym bardzo chętnie poszedł na flagowiec, bo to bardzo mi się podobało. Nie robiliśmy jeszcze reaktora blontonowego. Robiliśmy tu pociski, rzutki. Wiesz co, ja też pójdę w pirata w takim razie. Złapię go tak, żeby łapał, łapał jakoś tu.
No ja tak się, wiesz, grubo zastanowiłem, czy ja chcę lecieć na pewno w to, co postawiłem. Ale mi się wydaje, że jest e, spoko.
Spokojnie, proszę pana, już, już trochę grasz w tego. E, teraz tak. E, raz, dwa, trzy.
Czy lepiej, czy podwójny strzał, czy daleki zakres?
Proszę bardzo, pieniążki masz. Gotowe.
To zrobimy tak. O, dzięki, dzięki, dzięki.
Mo- Moabów na razie nie robię. Myślę, że tutaj bocianie gniazdo jest spoko. E, żeby zakamuflowane.
Eee, eee, przestaw swoją małpkę, bo moja nie bije.
I pyk. E, ale X P tak się dzieli, bo masz zupgrade'owaną swoją. A, przyspieszę. Żeby tego.
No dobra.
One są śmieszne, bo one tak tymi działami tłuką, nie? Atakuje super duper szybko. Chciałbym kiedyś mieć na tyle pieniędzy w życiu, żeby móc stworzyć taką grę, coś jak to, takiego Tower Defense'a i móc pisać takie opisy, jak właśnie tu.
No.
Atakuje super duper szybko. Nie masz żadnych <laughs> mnożników. Wiesz, niektóre gry się tam upierają, żeby na przykład zrobić. No, niech będzie mnożnik razy jeden kropka dwadzieścia osiem i wiesz, i ty w głowie tam kalkulujesz, okej, czyli jak uderzam sześćset strzałów na sekundę, nie wiem, to, to, to tam będzie osiemset czterdzieści trzy i to już mi tam o ileś procent zwiększy.
No tak, no tak. Ta, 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 to, że tam liczysz, no.
Nie, tylko atakuje super duper szybko. Koniec, koniec, nic więcej nie ma.
No tak, tak. I bez zastanowienia.
<laughs> To jest najlepsze możliwe rozwiązanie. Eee, oczywiście nie było w tym challenge'u od was, moi drodzy, bo wy piszecie zasady challenge w opisach. Nie było, że, nie, że możemy używać yy, bananowych farm, więc ich nie używamy, jeśli chodzi o to.
No jasne.
Yy, ja ci powiem, w dzisiejszym odcinku, przez to, że gramy yy, tymi, tymi małpkami, odblokuję ostatnie, czyli Imperium Handlowe za czterdzieści tysięcy, bo już mam całe pozostałe, mam lo, yy, flagowego lotniskowca zrobionego i Lorda Piratów też, więc handlowe Imperium zrobię, zrobię to.
Okej. Ale czemu poleciałeś w pirata na przykład, a dlaczego nie poleciałeś w małpkę podwodną?
Yy,
To takie pytanie.
ale nie, jak, jak podwodne. A nie, bo po prostu jakoś tak, bo ostatnio robiłem tego, flag tego flagowego lotniskowca i był spoko.
To ja zrobię.
I był naprawdę spoko.
To ja zrobię.
Ym, chodzi mi o to, że jak odblokuję go za czterdzieści koła, to chyba odblokuje mi się ten, ten paragon cały, czy jakby tam...
Maybe, baby.
Paragon, czy wiesz, faktura na przykład.
O, teraz sięga.
<laughs> Okej, nie złapał.
Nie, bo nie zrozumiałem, co? Co mówiłeś?
Małpki w mają większą wartość sprzedaży.
Powiedz, co powiedziałeś, bo czytałem u siebie, w co w małpce muszę polecieć, żeby było okej.
Dobrze, pozwalam w takim razie.
No, no co?
To ja swoją postawię na, przy tej samej wyspie.
Odpowiedz mi, bo się zaśmiałeś ze mnie.
Nie śmieję się z ciebie, broń Boże.
Śmiałeś się i powiedz mi, z czego się śmiałeś, że nie zrozumiałem.
Nie. Nie, ja się nie śmiałem z ciebie, ja się nigdy z ciebie nie śmieję. <laughs>
Mm, małpek nie.
Ja się śmiałem, bo rzuciłem czymś tam i, i nie załapałeś. Ale spokojnie, spokojnie, wszystko da radę.
Mhm.
Ja sobie kupca...
Czyli uważasz, że jestem głupi.
I nigdy nie śmiałbym wykorzystać takiego stwierdzenia przeciwko tobie.
<laughs>
Tym bardziej przeciwko tobie.
Dobra. Dobra, niech ci będzie, ale jestem. Ale to nic nie zmienia faktu. <laughs>
<laughs> Spokojnie, ja też jestem. <laughs> Wiesz, co mi się najbardziej podoba w byciu youtuberem?
No.
Eee, to, że kiedyś ja siedziałem sobie i oglądałem kogoś i teraz na bank widzowie mają teraz to samo przeczucie. Na zasadzie siedzisz, eee, teraz tak, czy mogę pieniędzy?
No.
Mogę już, dobra. Zobaczymy, ile będzie gotował mi tych pieniędzy eee, co rundę. Eee, śmiać mi się chce, bo mówię, kiedyś ja jak oglądałem materiały, też jak robiłem YouTube'a i zanim zacząłem robić YouTube'a, chociaż jak ja, zanim ja zacząłem robić YouTube'a, to tam niewiele było. O, dobrze, dobrze, że ulepszyłem, widziałeś?
No.
Bo był w stanie, fa fajnie był w stanie podziałać tutaj, yy, na te ołowiane przynajmniej.
Małpka pirat, ładna, fajna, no.
Yy, to ktoś miał napis, na przykład wiesz, ktoś się zastanawiał, jak mam przejść ten etap, jak mam to zrobić? Na środku ekranu wielki napis, nie? Czy tam na, na dole kawałek, wielki napis, co kliknąć, co zrobić. I ktoś tam się zastanawia. I ja mam teraz to samo. Ja mam wielki napis wyświetlony i ja szukam po ekranie i ja nie widzę. Po prostu, wiesz, tam, tam jest, tam jest blur, nie ma tam.
<laughs> Tak, tak, ta, ta.
Tak jak teraz w rundzie dwudziestej czwartej, nie ma tego, zniknęło, nie, nie ma tego. I widzowie mają pewnie to samo, że siedzą i jak ten Krystian, jaki to jest głupek, jakim cudem on tego nie widzi?
Wiem, o co chodzi.
Jak? To trzeba być ślepym. No i trzeba być ślepym, no.
No czaję. <laughs> Ale tak jest, nie?
Masakracja. No tak jest.
Coś w tym jest, coś w tym jest.
Tak jest, takie są realia, jakby nie patrzeć.
Widzę tam pum, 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 pum. Na razie sobie radzimy, to ja lecę sobie o w, w małpkę pirata.
Tak, tutaj nie ma bez stresu, bez stresu to robimy.
Proszę bardzo, on mi tu będzie generował hajsik. <laughs> pięćset na rundę generuje, to spoko. Nie jest dużo, ale no, zawsze coś.
No.
Dzięki temu będę mógł zrobić lotniskowca. A ty na co zbierasz obecnie? Na do...
Ja zbieram teraz na małpka pilatka, żeby zrobić lotniskowca też, ale też robię po, y, podwodny dowódca, nie?
podwodnego dowódcę?
I zastanawiam się, czy lepiej nie ulepszyć teraz tą drugą małpkę, co jest na dole. Ją ulepszę do czwórki też po prostu.
Mm, do czwórki. No, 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 no.
Bo, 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 bo tam będą chyba latały te samolociki takie, co były, y, krążowniki takie, nie? Śmieszne.
No, ja się w ogóle zastanawiam, czy... No bo mój, mój widzi niewidzialny, ale ma problem z ołowianymi. Ciekawe, czy jak będzie lotniskowiec, to będzie już nie miał problemów. Bo jakbym postawił wioskę, to mógłbym, ale w challenge'u nie było wiosek, więc no. Dobra, jeszcze kawałek.
No.
Siup. Ło, lecą! Poleciały piękne, dobra.
I elegancko, o to chodzi, o to chodzi.
I teraz tak, pytanie moje, ulepszenie. Generuje więcej dwadzieścia cztery tysiące, to mogę na to uzbierać. Zarab- yy, zwiększa zarobioną gotówkę o ilość kupców do dwudziestu kupców i doładowuje obrażenie do wszystkich. Hmm, to też spoko. Realnie mógłbym zrobić tak tu na przykład. O. Bum, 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 bum. I cyk. I pójdziemy trochę w handlarze, bo nie mam tu pieniędzy za dużo, więc no.
No.
Zawsze będzie też coś przebijał, nie? To jest ten plus.
No.
To jest ten plusik. Bardzo fajnie sobie na razie radzą. Jakieś tam pieniądze, dobra, pyk. I będę mógł sobie coś podziałać więcej.
Wie, wiesz, co mnie zastanawia? Bo mam oczekiwanie na ciebie, nie? Halo?
No.
Ja cię nie słyszę, nie? Jest oczekiwanie na pozostałych graczy pięć sekund i się zwiesiło.
Nie, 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 to spokojnie, to ci minie jak, jak skończę tego.
Ale te pięć sekund tak mija już jakie pięć, więcej sekund i ja nie mogę kompletnie nic zrobić. Mam dwadzieścia tysięcy i nic nie mogę zrobić.
Widzę, że masz dwadzieścia tysięcy, ale...
I, i nie mogę, bo jest oczekiwanie, że na pozostałych graczy.
Dzięki. <laughs> Ale czekaj, co ja mogę, co ja mogę ci zrobić?
<laughs>
Mogę cię wyciszyć. Mogę cię poprosić o pieniądze, jak zrobię X, no to mogę zamknąć.
Nie wiem.
Ale naprawdę nic się nie dzieje w tym momencie?
Naprawdę. Naprawdę, ja i nic nie mogę zrobić. Zawiesiła się po prostu gierka. I elo. I powiedziała sobie fajnie.
Eee... Dom, sklep, kontynuuj. Zastanawiam się, czy mogę jakkolwiek ci pomóc z tej P S stąd.
Chyba nie, chyba nie możesz.
A jak zrobisz escape, to masz jakieś opcje?
Wiesz, ja próbuję cały czas escape'a coś klikać, nic. Zupełnie nic nie mam yy, z opcji.
Hmm.
Ja nie mogę nawet kupić nic, nic ulepszyć, nie? Ja widzę, co się dzieje na mapie ogólnie, nie?
Czekaj, czekaj, może są skróty klawiszowe, może możesz to jakoś... Eee...
Ale wiesz, co jest najlepsze, że widzę, co się dzieje na mapie, nie? E, latają ci teraz, zrobiłeś lotniskowca, tak? Widać, że jest zrobiony lotniskowiec.
Eee...
Teraz Moab leci. Leciał.
No, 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 no.
I teraz metalowe.
Czyli na bieżąco widzisz, co się dzieje, ale nie możesz nic klikać.
Tak, ale nie mogę nic klikać. No.
Dziwne.
Może powinienem na chwilę odłączyć sobie internet i podłączyć, ty, to nie jest głupie, to nie jest głupie wyjście.
<laughs> A, a chcesz, a chcesz?
Robię to, go, robię to, czekaj.
Dobra, do it, go, go. I tak zadziałało.
Zadziałało?
Powiem ci, jesteś mądra głowa, zobacz, ulepszyłem, ulepszyłem, nie?
Dobra, kozak! <laughs> Dużego, proszę cię bardzo, proszę cię bardzo, nie ma za co.
<laughs> Proszę. A wiesz, co jest najlepsze? Że zaraz będę mógł ulepszyć tego na piątkę, yy, małp-, małpę dowódcę.
Bardzo się... Ja też mógłbym, ale nie wiem, czy nie chcę tego. A i ta stać mnie? A nie, jeszcze nie mam. Mógłbym też imp- imperium zrobić. Na trochę więcej pieniędzy, ale trochę expa jeszcze potrzebuję.
Okej.
No ale widzisz, widzisz, duża głowa, duża głowa, zadziałało.
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze. O, leci Moab. Drugi Moab.
Kurde.
Eee, spoczko. Luzik.
dwadzieścia siedem, dwa, dwa tysiące jeszcze potrzebuję i będzie gites, nie? I ulepszę.
Ja jestem ciekaw, czy tego Paragona będę mógł zrobić. I też widzowie pisali no właśnie, że musimy zrobić małpkę jedną na pięć zero, drugą na pięć zero, trzecią na pięć zero i dopiero możemy robić coś z Paragonami. Ale to wiadomo, myślę, że będziemy sobie, wiesz, siedzieć tak jak robiliśmy z super małpką, że będziemy siedzieć i tyrać, robić małpie farmy i tak dalej, żeby, wiesz, żeby tam coś ogarnąć.
No. Tu trzydzieści siedem tysięcy expo.
trzydzieści dziewięć. Po tej rundzie mogę kupić. Ale jeszcze po tej rundzie chyba.
Dobra.
Już minęła, czy?
Ja, ja już zrobiłem tego ym, y, dowódcę.
Dowódcę? A, zrobiłeś tego dowódcę.
Podwodnych, podwodnych.
Dodaję dodatkowe przebicie obrażenia yy, dla dowódcy i wszystkich okrętów podwodnych, ale musiałbyś robić w okręgu, musiałbyś jeszcze jakieś podwodne te robić.
No właśnie, coś tutaj jest.
No, no, no.
Dobra, mam go.
czterdzieści dwa, o dobra, zrobione. Yy, ja mam teraz tak, yy, Imperium Handlowe i nie wiem czemu, ale na, na niej jest znacznik dalej, ale no okej.
Teraz zastanawiam się.
Imperium Handlowe leci. Wow! I ono robi tak, generuje więcej gotówki na rundę, zwiększa zarobioną gotówkę o ilość kupców do dwudziestu i doładowuje obrażenia wszystkich kupców.
Zrobimy tak. No.
Czyli jeszcze większe obrażenia zadaje, jakby nie patrzeć. Chyba osiemset dostaje z niego. Co, co rundę albo co jakiś czas, nie jestem pewien. Ciężko stwierdzić, realnie.
Hmm.
Ale no, to jest przynajmniej jakieś, jakieś dodatkowe źródło gotówki, nie? Patrząc na to.
No kurde, no.
Niech się tam coś generuje i heja, i będzie dobrze. Fajnie jest, bo już możemy coś rozbudować. Jest fajnie, możemy używać chociaż dwóch małpek, a nie jednej.
Tak, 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 tak. To już jakieś urozmaicenie jest dobre.
Bo lotniskowiec! Zrobiony, nice. Kozacko.
Gudy dzioby, gudy dzioby.
Good job, jaja. Ja nie będę teraz takim zachłannym człowiekiem, powiem ci. I ja wykorzystam yy, wiedzę, którą nabyłem, żeby rozbudowywać moje małpki w różnych miejscach i w różnych dziedzinach po całej mapie, a nie tylko na początku, bo jesteśmy głupolami i potem przez to giniemy.
No. Ja muszę na początku robić, bo zasięg mi łapie tamta mapka tej drugiej mapce.
Na pewno już nie będę robił lotniskowca, jeśli chodzi o to.
Kurde, nie wiem gdzie tutaj robić. Może tutaj.
Yy, ja bym chciał postawić tego, tylko gdzie on... A, twój łapie tu.
Hmm. No dobra, to tu to postawię, łapię go, łapię go, dobra.
Dobra, zrobię tak.
To skoro ty robisz tu upgrade na podwodne małpki, to ja w której idziesz tu? W środkowe idziesz, to może ja powinienem pójść w te ostatnie?
Tak polecę.
Klasy Moab. Dobra, to zróbmy tak. Yy...
Nie no, będzie gites, mi się wydaje, że będzie gites. Teraz w ogóle nie trzeba nic wykombinować tak naprawdę.
Pyk. O. Pyk. Nie, chwila. A, bo ja jeszcze w to miałem pójść. Yy, zanurz się, by wykrywać kamuflaż, yy, przekuwać balony i redukować czas wszystkich, coś tam. Okej, dobra. I to też automatycznie uruchamia. Dobra, niech będzie.
Tak.
Także yy, twoje już tego. Yy, ja powinienem też być w stanie jeszcze trochę tego. Jakbym zrobił tego podwodnego dowódcę, czy on w ogóle coś zmieni? Dodaje dodatkowe przebicie i obrażenie dla dowódcy i wszystkich okrętów podwodnych w jego zasięgu. To myślę, że nie. Zrobiłbym nad i zrobiłbym drugiego pod zasięg. Tu patrz. Tu myślę, zrobił jednego.
Ale...
Yy, jakby go tu postawić?
Hmm.
O kurde, mogę go tu postawić. Śmieszne by to było. To ja zrobię tu go i on będzie łapał też mojego. Patrz. Tu go postawię.
Patrzę, patrzę, yy, czekaj, tego mogę już zrobić w końcu, dobra.
Dłuższy zasięg, zaawansowany wywiad.
Niech latają sobie.
I tu go zrobię i ja tu zrobię podwodnego dowódcę w tym miejscu. I zobacz jeszcze, ile tu będzie można postawić małpek dookoła.
Ty małpkę pirata, co ty zrobiłeś, że hajsiwo ci robi lepsze te?
Tak, pieniążki generuje.
I co, ale co, i spoko jest? Czy tak słabo daje?
pięćset, pięćset co rundę, a ta duża generuje osiemset i generuje plus, zakładam, sto za każdą, sto dodatkowo za każdą inną małpkę na mapie, tą, która jest na czwartym tierze, z tych zawodów uprzywilejowanych.
Okej. No nie wiem, zobaczymy.
Więc myślę, że spoko.
Ja też zrobię taką sobie.
Tylko ulepsz sobie pod te winogronowe kule, bo one tam jeszcze robią tego, te z ołowianymi sobie dobrze radzą.
A dobra, dobra, to ulepszyłem, ulepszyłem już.
Wtedy. No, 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 no i fajnie. No i osiemset widzisz, generują cały czas hajsik tak naprawdę.
A, faktycznie, ale dużo kasa leci chyba. Nie, ona chyba dobrze leci, ten hajs.
Dobrze, dobrze jest, dobrze jest.
Kurde, trochę wolno coś leci, co jest?
Nie, bo mało tych, mało balonów leciało po prostu w tamtym momencie.
Dobra.
A to, to generuje co rundę, chyba z tego co pamiętam. Więc wiesz, w teorii czym szybciej ulepszysz, tym szybciej będziesz miał pieniądze. Dobra, zrobiłem, patrz, widzisz? Zrobiłem tego, dowódcę drugiego.
No.
Więc jak będziesz chciał tu w, w, gdzieś w okolicy stawiać, to w okolicy jego jeszcze możesz stawiać. Nie musisz tam na dół, tak jak u swojego, yy, tylko możesz gdzieś tu jeszcze poustawiać, nie? Więc myślę, że jest spoczko.
Wiadomko.
Ja na chwilę obecną mam wszystko zupgrade'owane. Yy, myślę jeszcze nad zrobieniem tego, umiejętność pierwsza, tak niszczycielska rakieta celująca w największego balona na ekranie plus obrażenia od rozbryzgu. To też jest spoko, myślę. Ewentualnie w pirata, bo pirat ma eliminację Moabów.
I to jest, wydaje mi się, też bardzo fajna rzecz, która mogłaby tu podziałać.
Hmm.
O, na przykład tu. Eee, gdzie jest pirat? Eee, dobra, zrobimy sobie, nie wiem...
Ale kurde, czemu nie mogę zrobić? Aha, ja nie mam ulepszenia. Mm, expa mi brakuje.
Raz, dwa, ra...
trzydzieści siedem tysięcy, o kurde, drogo.
Dobrze poszedłem. O, mam, no, mam do odblokowania tego. Nawarchia mórz, pięćset tysięcy expa potrzebuję. Co jest?
Właśnie.
Aha, wygraliśmy.
A, po konie! Kurde, myślałem, że przegraliśmy.
Ja myślałem, że też już pokonani <laughs> zostaliśmy.
Bo, bo ja nawet nie zorientowałem się kiedy. Weź dalej to rozegraj, bo nie zdążyłem zrobić nawet tego ulepszenia.
Jak najbardziej. E, widzowie też mówili, że dostajemy mniej expa, jeśli chodzi o to, jak kontynuujemy taką rozgrywkę. Ale to nie problem, myślę, jakiś wielki.
A. No dziewięćset czterdzieści pięć, ale to kogo muszę tu kupić tego?
E, dobra, i widzowie właśnie mówili, żebyśmy często szli właśnie w rzeczy takie, jak tu jest na przykład napisane, że plądruje, plądrując dodatkową gotówkę, generuje nam yy, na przykład ten Lord Piratów, nie? Że strzela tam haki, plądruje dodatkową gotówkę za każdego zdjętego balona klasy Moab.
No.
Więc to jest spoczko, tylko trzeba nazbierać na to minimalnie.
Hmm.
Ale fajnie, jest osiemdziesiąta trzecia runda. Wydaje mi się, że z tymi szybkimi będzie nam bardzo źle, bo nie mamy nic spowalniającego w chwili obecnej.
Mi brakuje jeszcze teraz trzech tysięcy i robię kolejną mapkę na pięć. Atak wyprzedzający.
Coś mi wyskoczyło.
To.
Okej. Okay. E, tylko tak, czy którakolwiek jest w stanie coś, coś spowalniać? Chyba niespecjalnie.
Tego jak ulepszyłeś, Boże, gdzie jest mój kursor? Włączono ulepszenie mistrza?
Hmm.
Co to znaczy? Ej.
Ha?
Co było? Co, o co chodziło ulepszenie mistrza? O co chodziło?
Ja właśnie to chyba tego, to chyba wyskoczyło mi a propos mojej małpki, że mogę zrobić tego, tego paragona, pięćset tysięcy expa.
Aha.
To chyba o to chodziło, tak mi się wydaje. Jeszcze pogramy, to sobie, sobie wbijemy to na spokojnie, jeszcze widzowie nam dali kilka challenge'y.
No jasne, że tak, ale wow. Czy ty możesz coś takiego w ogóle zrobić? To to jest fenomen.
Mogę tego, mogę używać też umiejętności, o. I mogę czasami generować jeszcze gotówę za to, że, że ściągam.
Nice.
Ale no, nie zawsze jestem w stanie złapać nawet.
Ale ile tam ekstra potrzebujesz? pięćset tysięcy?
pięćset tysięcy expa.
O kurde.
E, powiem ci tak, ja mam trzy na piątkę zrobione. Ja bym teraz zrobił tu kolejnego.
Dobra, i teraz kogo mogę jeszcze zrobić na ścieżkę? Na pierwszą ścieżkę, ale to mi coś zrobi?
Dobra. Mm.
Nie, nic mi to nie zrobi.
Wywiad, dłuższy zasięg. Mm. Które to miało być?
Taki tam postawię go.
To. Rakieta. I teraz tak, podwójne działo czy większy zasięg? Chyba zasięg trochę. Dobra, ja czekam na kolejną rakietkę, żeby móc zrobić.
No, ja już nic więcej nie ulepszę, nie? Także słabo trochę.
O, widzę, zrobiłeś tego. Tego najlepszego.
Ta.
A on jest w zasięgu? Nie jest w zasięgu chyba, nie? Nie jest w zasięgu.
Czego zasięgu?
No nie jest w zasięgu tego. E, jakby był w zasięgu któregoś z tych podwodnych dowódców, to jeszcze miałby bonusy do tego. O, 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 e, poszło.
Słuchaj, ja, ja, ja...
Dobra, atak wyprzedzający. Już też mam, kolejną na piątce.
Dobra, masz, zrobiłem. Zrobiłem, jest przy tym dowódcy moim.
Gdzie on nie łapie? Tego zielonego nie łapie, tej, tej małpki podwodnej zielonej.
Której zielonej małpki?
No tej na dole, co masz zielony, z reaktorem atomowym.
A to jedną to ja wiem, ale druga łapie.
A, okej, dobra, zdajesz sobie sprawę, dobra.
Ale druga łapie.
Dobrze, dobrze. jedenaście tysięcy.
Bo druga jest postawiona pomiędzy nami, nie wiem, czy zauważyłeś.
Jezu, ale tłuczenie, to te szybkie lecą, nie?
Tak.
Musimy się w ogóle dalej rozbudować, wiesz o tym?
No dobra.
Musimy robić kolejne małpki. Tu będzie dobra małpka. I dobra małpka będzie jeszcze... Lotniskowiec to w sumie nie musi być. Chwila, czy lotniskowiec daje bonusy dla moich lotniskowców? Eee, może umieszczać inne małpki na pokładzie statku i zwiększa prędkość ataku wodnych małpek. Wodnych małpek oraz małpek pilotów. Wodnych małpek, dobra, czyli mo Jezus, czyli można...
Tutaj co muszę polecić? To i...
Który był ten? To był flagowiec. Eee, leci tego trochę, widzę.
I mał, małpka pirat polecę.
Dobra. Kolejny lotniskowiec zrobiony. Eee, tu potrzebny jest pirat. Eee, jeszcze muszę czasami wracać i sprawdzać. O Jezus.
Tak, ja też, ja też, dobra.
Raz, dwa i lecimy w tego, w pirata. Jest i pirat, dobra.
A ile ulepszenia mi brakuje? dwadzieścia osiem.
Żeby Moaby tutaj ściągał, nie? Ładnie.
Tu już mam piątą ścieżkę.
Pyk, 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 pyk. Dobra, kolejnego pirata. O Jezus, ile ja tu ich nastawiałem, ci powiem.
czterdzieści tysięcy expa. Kurde, ja nie widzę nic, co się dzieje tam dalej. Ja tam dalej postawiłem wszystkie.
No, masakracja, nie? Co się dzieje tutaj?
Yy, robimy teraz tak, to, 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 to i to.
Yy... O Jezus, co tu się dzieje? Dobra, to i rakiety.
Okej, i tak zrobimy. A czemu nie mogę tego zrobić? Co jest?
Podwójne działo.
A, bo już ulepszałem.
Czy on rakietowo nie jest w stanie wtedy złapać? A widzę, że postawiłeś tam, okej, niech będzie.
Okej.
A ten nie jest w stanie z tego zrobić? Ten nie jest w stanie strzelać na całą mapę? Przez to, że ma wybuchowe rzutki? Naprawdę?
Nie wiem właśnie. Zrobimy tak.
Aha, w promieniu innych twoich wież. Dobra, tak, czyli tak to wygląda. Sprzedaj.
Dobra, i, i tak zostawię.
O! O kurde. Było blisko. Dobra, wiesz co?
Spokojnie.
Mamy dużo pieniędzy, wykorzystajmy to sobie.
Ja wiem, ja stawiam tam na dole mopki już właśnie.
Raz, dwa. Yy, pamiętaj, że możesz na dole stawiać, jak mają zasięg inne małpy, to też będzie git, nie?
Nie, no ja tak robię. Na dole stawiam po prostu i elo.
Oj, oj, oj. Ja muszę tych piratów jeszcze poustawiać gdziekolwiek.
A nie wiem, co to mi zrobi.
Tu, dobra, piraci. Ściągasz, ściągałeś, no, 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 no.
A, przyciągnąłem do siebie. <laughs> Chciałem zobaczyć, wiesz, jak to działa.
Eee... Dobra, tak, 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 tak. Dobra, piraci kolejni. I to jeszcze na końcu machnę piratów. Dobra, bo mam trochę pieniędzy, to to robię cały czas. Powiem ci, że dobre chyba będą te rakiety na dystans też czasem.
No.
Patrząc, patrząc z tej perspektywy. Yy... Tu jeszcze gdzieś jestem w stanie, czy niespecjalnie?
Pam, pa, pa, pa. Pa, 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 pa.
O, dobra, nice. Yy, to. Mm, to bym zrobił. Raz, dwa, pyk, pyk, pyk. Dobra. Yy, te podwodne małpki, patrz, możesz postawić tu na dole. Widzisz? Patrz.
Nie, nie mogę, nie mogę, bo nie mam hajsu.
Nie, pokażę, pokazać ci chcę, patrz, widzisz? Tu na dole ją postawiłem, widzisz? Widzisz ją?
Nie.
Na dole.
Tom, a tom, po środku tak postawiłeś dziwnie.
No i patrz, i teraz kliknę ulepszenie i zobacz. Mimo że ona nie ma na nic zasięgu, to może strzelać po całej mapie.
A, no to ta, ale czemu mój nie może strzelać?
Bo musisz mieć w górne ulepszenie. Nie w gorące rzutki, tylko musisz w to górne mieć, w zaawansowany wywiad.
O Boziu.
I teraz jak inne małpki mają zasięg na nie, to twoje są w stanie strzelać wtedy w nie.
Kuma, jeju.
No, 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 no.
A ja właśnie zastanawiałem się, czemu twoje strzelają, moje nie. Dobra, czyli podwójne działo, lecimy stąd.
Już rozumiesz wszystko, nie?
Jeszcze raz. Tak, dobra, ja już mam. O!
Ej, chwila, ale właśnie. Nie powiedzieli nam, że nie możemy robić tego.
Czego?
No powiedzieli nam, że mamy zrobić tylko wodne małpki.
No i co?
No ale nie powiedzieli nam, że nie możemy wykorzystywać pontonów.
Ty.
<laughs>
<laughs> Ten pomiędzy wierszami se czyta, elo. I kogo ty chcesz postawić tam?
Normalnie, pa. Tu jest, tu jest tego, więc ja tu robię yy, tego. Więc ja tu robię tego i ja tu robię pirata.
Pirata.
Ba, jeszcze obok niego drugiego pirata zmieszczę. Tylko na lotniskowcu na przykład? Nie, drugiego pirata po prostu. Pyk. I pięć tysięcy potrzebuję. Bo piraci są w stanie ściągać tego.
Co?
No piraci są w stanie ściągać tego. Ym, o Jezus, czy ja jestem w stanie... O, piraci są w stanie zadawać obrażenia dodatkowe właśnie tym Moabom i innym. O kurde, ale to się w ogóle sieczka dzieje, ci powiem.
Mhm. Ma asa, aga, kyry, a masiakra.
Piękne to jest. Jedne i drugie bardzo lubię, ci powiem. Raz, dwa. I cyk. I teraz przebijające. Giniemy? Giniemy. <laughs> Ale ile... sto jedenasta runda na tylko dwóch rodzajach małpek. Na, mi się wydaje, dosyć krótkiej mapie i zobacz. Yy, ty dwa miliony dwieście, ja trzy miliony, ponad pięć milionów. I zobacz, już widzimy, jaka małpka jest bardzo dobra. Zobacz, widzisz, która małpka?
Która?
Rakietowa. Widzisz? Na dwa pięć zero.
A, czekaj, y, kurde, jakby teraz to zobaczyć? Y, przejrzyj mapę. Y, które ty mówisz?
Ty ją, ty ją szybciej zupgrade'owałeś i widzisz, zobacz. Ponad, ponad pięćdziesiąt procent twoich zbitych balonów zrobiła ta małpka rakietowa.
Którą, którą mapkę ty mówisz?
Ta rakietowa, ta co strzela po całej mapie. Wiesz, która czy nie?
dwa pięć zero, dwa pięć zero, szukam właśnie u siebie tę mapkę. A, ta!
Ta, no, ten okręt taki, co podwodny ala, nie?
Okej. No, ale on tu był na maksa, tylko jeden może być tak ulepszony.
No tak, ale patrz. Bierzesz sobie tak jak teraz, na przykład z poprzedniego odcinka bierzemy taką małpkę, która najwięcej rozbijała. Bierzesz taki okręt, który najwięcej rozbijał i idziesz w same takie małpki, które robią największe obrażenia per grę.
No.
No, i tak też można.
Fajnie, <laughs> fajnie.
Dobra, dziękujemy ślicznie za oglądanie. Piszcie swoje challenge w sekcji komentarzy. Pamiętajcie, link do Maćka, do jego kanału jest w opisie. Możecie też wejść na Enebę, tam możecie kupić oczywiście tą grę i wiele innych taniej. Więc zapraszam serdecznie. Pierwszy link w opisie, trzymajcie się, no i cześć!
Cześć!